Witajcie kochani w kolejnym dzisiaj odcineczku. Dzisiaj mamy misję specjalną, bo jedziemy do lasu. Lecimy po gałązki i po szyszki, bo wiecie, tak widziałam na necie taki ładny wianek z szyszek i tak mi się on spodobał, że jak się uda, to będzie wianek taki. Wiadomo, mogłam pomyśleć o tym wcześniej, żeby poszukać szyszek, no ale że koncepcja wpadła dopiero teraz, no to jesteśmy oto w tym pięknym lesie. Mamy już trochę znalezione szyszeczki, proszę bardzo, jest siateczka. Mam nadzieję, że one się pod wpływem ciepła otworzą. Mamy dzisiaj kolejny dzień. Ja się nawet dzisiaj nie malowałam. Jakoś tak stwierdziłam, że musi mi skóra odpocząć, a widzicie, moje oko jest mega suche. No wiecie, pewnie przez powietrze, przez to mi, że mi ciągle łzawiło, no ale dzisiaj stwierdziłam, że na razie będzie ok, jak pochodzę bez makijażu. No i wybieramy się zaraz do sklepu, do Biedronki, bo jak żeby inaczej. Tutaj Janek mi specjalnie dał na wycieraczkę, na taką podstawkę, żeby wysuszyły się te moje szyszki, co pozbieraliśmy. Ale powiem Wam, że tak średnio się otwierają, więc myślę, żeby je wrzucić do piekarnika. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale no co, sprawdzimy to przecież, nie? Oprócz tego w ogóle myślę, żeby podjechać do Tediego, bo chcę zrobić już ten mój wianek na drzwi, co Wam będę pokazywała oczywiście, jak będę to robiła, bo to będzie jeszcze trochę rzeczy. I potrzebuję, żeby umieścić ładnie pomarańcze, bo klejem na gorąco one mi się tak fajnie nie przykleją. Dlatego też gdzieś wynalazłam, żeby wziąć takie małe spinacze i po prostu przyczepić pomarańcze do jednej części spinacza i po prostu to zawiesić na gałązkach i że to jest o wiele lepsze rozwiązanie. Więc myślę, że takie coś zrobię. No i na pewno będę chciała jeszcze zerknąć na wstążki, bo będziemy wieszać oczywiście na choince cukierki, więc przyda się jakaś taka, wiecie, ozdobna. Coś Wam chciałam jeszcze powiedzieć. A, muszę Wam pokazać, czekajcie. Patrzcie! Widzicie to? Nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj ma już taki listek lekko czerwony. Ma takie lekko już czerwone na liście, więc jest jakaś nadzieja na to, że zakwitnie.
Ja wiem, nadzieja matką głupich, tak jak wam mówiłam, ale może się uda. I tu tak samo. Mam nadzieję, że to nie po prostu okres przejściowy na liście, że tak się robią, ale... No to co, lecimy. Lecimy, bo już czasu nie ma. Tam w ogóle na mnie czeka kubka, tam czeka na mnie kubka do posprzątania, <laughs> do posprzątania, do poukładania, bo Janek oczywiście, bo Janek prasował, więc mi zostawił, żebym mogła to poukładać. No, to będzie mój.
Marii tam do
O, to będzie mój wkład w to pranie. <laughs> Albo pomoc po prostu w prasowaniu. Słuchajcie, zrobimy sobie wycenę mojego outfitu, bo jak żeby inaczej. Widziałam na różnych TikTokach, za ile masz ubrania, czy coś takiego i już wam pokażę, za ile ja mam, bo choć nie wygląda, to jest to droga rzecz. <laughs> Drogie rzeczy. Buty choć uwalone, jak widać, z Luwy. Luwa. I to jest cena, uwaga, uwaga, 800 zł. Później lecimy dalej, spodnie z Revolution Race. I tu mamy cenę około 500 zł. Następnie bluza, też z Revolution Race za, dobra, coś koło 300. I następnie oczywiście mamy z Revolution Race soft shell. I to jest cena 600 zł, więc jak widać mój komplet jest głównie inspirowany Revolution Race, a tutaj macie Klaśkę, najdroższa istota na świecie. Aha, masz mnie gdzieś. Ja cię karmię, a ty masz mnie gdzieś? No chodź tu, chodź. Ach. Dobra, lecimy. Przyjechaliśmy po wodę, bo skończyły nam się nasze zapasy. I jeszcze musimy wziąć warzywka, bo będziemy robić dzisiaj kapuśniaczek. Proszę bardzo, nasz cały wózek. Ostatnio nie było wody. Muszę wam to pokazać. Patrzcie. Świąteczne pościele. Ładne, ta mi się podoba. Co myślicie o niej? Tam są jeszcze poszewki dekoracyjne też w tym samym stylu. Proszę bardzo, zakup dnia.
Pieczareczki małe do octu.
Będziemy robić w occie. Ale tak, jest mała zmiana planów. Nie jedziemy do Tediego, bo nie ma na to czasu, więc wracamy do domu.
Janek mnie rozpieszcza, naprawdę, widzicie to? Tą babeczkę. Kupił mi babeczkę idealnie do kawki, więc zaraz będę sobie ją piła. Chciałam wam w ogóle powiedzieć, że mega mało czasu mam, bo mam drugie zmiany, więc te vlogi będą troszeczkę może chaotyczne i niekiedy może się zdarzyć, że będzie brakowało jednego. A to właśnie dlatego, że no nie wyrabiam się, <laughs> co nie jest niespodzianką. Ała. Ojej. Otworzymy. Czekajcie. Otworzymy sobie najpierw z Onlibio, bo tutaj przynajmniej wiemy, że jestem na bieżąco. I tutaj musimy znaleźć naszą dziesiątkę. Tak. Tak, Karolina, dasz radę. Znajdziesz tą dziesiątkę. Znajdziesz, wierzę w ciebie. Dobra, otwieramy. Uuu. Uuu. I tu mamy odżywka wygładzająca wegańska formuła z olejkiem tsubaki i ekstraktem z papai. W ogóle dzisiaj jest mega wilgotność, więc wilgotno na polu. Jest mega wilgotno na polu, więc wyszłam dosłownie, nie wiem, z godziny na te zakupy i po prostu już mi się wszystkie wyprostowały, więc tak o. Ale odżywka bardzo fajna. Chciałabym w ogóle do włosów jeszcze taki, wiecie, turban. Jestem ciekawa, czy coś by się tutaj znalazło, bo jeden mi się tam już zepsuł i może by czymś mogła to, wiecie, zastąpić. Na pewno też czymś, no wiecie, innym zastąpić. Byłoby bardzo fajnie. A teraz sobie przejdziemy do herbatek. Uwaga, mamy herbatki i teraz zobaczmy sobie, pod dziesiąteczką mamy herbatkę, czarna herbatka melonowa. Melon Black Tea. Co tu mamy napisane? Tu mamy Ganesha, jeśli dobrze to czytam. Kiedy napotkasz przeszkodę, poproś Ganesha o wsparcie. Rozwiązanie może być bliżej niż myślisz. Ja lubię takie motywacyjne informacje. Czasami są mega przydatne, czasami może bez sensu, ale dają takiego fajnego kopa do działania przede wszystkim. Ale tak właśnie wyglądają dzisiejsze kalendarze. Ja zabieram się do kawki i do kawki, do mojej babeczki, proszę bardzo. Jest piękna. No i do pracy, więc ja Wam życzę miłego dzionka na dzisiaj, na jutro i trzymajcie się i do jutra, więc pa pa!